Witam Was w kolejnym odcinku z gry Heroes 5 Dzikie Hordy. Kontynuujemy sobie naszą rozgrywkę. Co my tu mamy? Wracamy sobie do młyna. Ciekawe co nam. Rtęć. Może być. Wszystkiego mamy mało póki co. Jest trochę biednie. Ej, ej, ej. Wejdźmy sobie tu. Trochę ruchu zawsze. I do tego zamku nieszczęsnego muszę się dostać. Swojego. Dobra. Resztę armii zrekrutujemy. No nie wiem. Przynajmniej ogary mamy. Dobra. Dobra. Będzie C. W następnym ruchu już sobie wszystko porekrutujemy, ok. I wychodzimy chyba już stąd. Nie będziemy tu siedzieć. Chociaż armię mam średnią i niezrekrutowane, znaczy nie zupgrade'owane jednostki, to mnie martwi. Atak mam bardzo duży, to jest fajne, ale też obrona by się przydała jakaś większa. Dobra. Chodźmy tu. Rekrutujmy resztę tego dziadostwa. Stąd. W ogóle z 2 tygodni mi się zebrało, nie wiem jakim cudem ja tego nie zrobiłem. Wy sobie idźcie tu. Mamy 9 tych. Dobra, idziemy do kopalni jeszcze raz, no może się nie przyłączą się. Raczej wątpię. No dobra. Idźmy coś... Dwór strachu, chcę to. Chcę to, bo bidny jestem, nie mam pieniędzy. <clears throat> Ale może mi się uda już jakiegoś przeciwnika pokonać. O, przyjechał jednostki, tam widać było u góry. Nie wiem, do kogo mnie to zaprowadzi. Ja nie chciałbym, żeby to był jakiś koks. Albo tym bardziej, żeby to był zamek. O, tu coś jeszcze w ogóle mamy. Czemu ja tego nie widzę? Widzę, co chcę widzieć, jak to się mówi. Zaatakujemy ich. Atakujemy. Doświadczenia zmarnowałem za dużo. Jaki ty tam masz ruch? Idź tu. Ty też podejdź. Ty to oddaj turę, bo żenada. 5. 4, 6. Jedziemy. 5. Ja raczej nie zabiję go. Nie ma szans. Zwłaszcza, że ten namiot więcej leczy niż on tak naprawdę uderza. No właśnie. Koniec. Ciekawe, czemu się tak noga dziwnie wygina. Chyba jakiś błąd jest. Już nie pierwszy raz to widzę. Lepsza brama. Lepsza brama niech będzie. Będziemy mieli więcej tych jednostek. Czasem się to może przydać. No dobra. No to te subkuby. Co mi się już mniej podoba. Czy my coś możemy ulepszyć? Kolej Cerberów na pewno byśmy mogli. A co my do subkubów potrzebujemy? Dwóch grzechów.
Diabełki, 10 koła. Myślę, że to jest dobry czas, żeby diabełki wreszcie kupić. No, a potem będziemy się bawić w ulepszanie. Z surowcem się pomału gromadzą. Myślę, że tak zrobimy. Może mi się uda jakiś zamek teraz przejąć przeciwnika. Kurwa gruba. Znaczy kurde. No nic, jedziemy. Ale obstawiam, że będzie rzeź. Rozstawmy ich może jakoś. Na pewno cerbery damy do przodu. Impy damy do tyłu, bo to jest do niczego niepotrzebna jednostka. Znaczy do many kradnięcia. I jedziemy jak najbardziej do przodu. <clears throat> Też jedź tutaj. Ty to broń, człowieku, bo... No może się uda. Spróbujmy. Pięknie. Teraz tak. Co byśmy chcieli? Czy mamy przyspieszenie? Nie mamy. Jedyne co mogę zrobić, to zaatakować. Mogę błyskawicę jeszcze ewentualnie pizgnąć, ale ta błyskawica jest taka mocna, że jakby jej nie było, to też by mogło być dobrze. Zobaczymy, co ona zrobi. A, tamtych to sobie możesz atakować, bijmy ich. No, czyli nie było tak źle jednak. Okej. Nawet powiedziałbym, że jest bardzo dobrze. Impet sobie możecie bić. Przejmujemy i jeszcze ten pierdzielnik chcę zająć, bo tutaj jest ten kij. O Jezu, to co? Ale inicjatywę nam zmniejsza. Pasowałoby coś, żeby to znieść, ten blok. Czekamy na diabełki, nie? Czekamy, czekamy, jak najszybciej je lepiej mieć. Dobra, bijemy tę dziewicę. Nie lubię z niej walczyć. Czy ja chcę je ścigać? A... Kij ścigamy, nie mamy <laughs> doświadczenia. I w sumie to może już bym mógł nawet diabły zrekrutować. Chwila, moment. Jak to tam wygląda? O Jezu, te to mają ruchu. I inicjatywy przede wszystkim. Ale dobrze, niech podłażą. Ty to bite. Ty to nawet się nie ruszaj, człowieku. Pięknie. Bez strat. No i zawsze tam 500 doświadczenia wpadnie. To jakby nie patrzeć, skrzynka, no. I teraz złoto, złoto bierzemy. Trochę tak nietypowo, bo ja to przeważnie biorę jednak doświadczenie. No ale mamy diaboły. Co?
Żeby się to na mnie nie zemściło. Nie będę brał tego kija ogra na razie. Jak tam w ogóle z naszymi atrybutami? No, 10 w ataku i tyle. 1 w obronie. Będziemy jednostki masowo tracić. Co tu jest? Tu są te... Oj, oj, te poltergeisty nieszczęsne. Jak ja ich nie trawię. Tu mam odwiedzone. Dobra, wszystko na moim terenie poczyszczone. Wszystko zajęte, co miałem zająć. Tu kopalnie, znaczy tutaj nie widać ich impów, ale mamy je. No to co? Musimy atakować te poltergeisty w takim razie. No i te cukuby nieszczęsne trzeba ulepszyć, ojej. A to jeszcze nie teraz. Chociaż wolałbym przed walką z jakimś przeciwnikiem komputerowym. Zapiszmy sobie lepiej, zobaczymy, co tam w ogóle jest. Damy sobie nagranie 1. Nie. Albo tak. Bo jak ostatnio zapisałem, to nie wiem, czy widzieliście ten odcinek, jak to wyglądało. Ścigać czy nie ścigamy, kurde, tam. W końcu przejścia pilnują, nie? Czekaj. Poltergeisty mają trochę ruchu. Ty to się, nie wiem. Czekaj, czy trafię. Ło, elegancko. Dobra, czekamy dalej. Chociaż najpierw chcę ich załatwić, bo oni są upierdliwi i właśnie mają tą niewrażliwość na ataki fizyczne. Ale lepszą bramę mamy, to już chyba z serwerów nawet możemy. Tym to z kuli ognia pierdzielni w tych. Tak jest. Dobra, w końcu te duchy poleciały. Spróbujemy je zaatakować. Może się uda je zabić od razu. No mieliśmy szczęście. Się udało. Wy to i tak nigdzie nie dojdziecie, nie? No to czekać. A ty atakuj. Pięknie. Tylko pytanie, co jest za drugim portalem? To mnie bardziej martwi. Mistrz ognia. Uuu, to może być dobre dla naszych tych. Bo nie wiem, czy to się nie kumuluje przypadkiem z naszymi czartami. A one mają przecież kulę ognia, nie? Co tam będzie po drugiej stronie, bo aż się boję. Ła! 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 Nie doleci, nie doleci. No, tak cwaniak stanął, żeby go nie... O Jezu, jeszcze będzie miał ruch. To potem. Ale ty dojdziesz do niego, nie? Dojdziesz. Broń się. Ty atakuj mi tych. Ty walnij tego, żeby go osłabić. I ty zaatakuj. Nie wiem, czy mi ten chłop kogoś nie skasuje. A nie, przed chłopem my będziemy mieli ruch. Ła, to lajtowo. Tak jest. To kulą ognia chłopka potraktujemy i do widzenia. I po temacie.
No jesteśmy. Faktoria handlu. Dobrze, to ja tu pierwsze, co to ja chcę, to korona tam jest. Panie, elegancko. Faktoria nam daje to, że mam maksymalny przelicznik, jeżeli chodzi o zasoby. Trzeba z niej skorzystać, póki można. Kurde. Kasy nam trochę przybędzie dzięki temu. To ja chcę. Ale to machiny wojenne, szkoda trochę. Dobra. Golemy to są wolniutkie. A chcą z nami walczyć w ogóle. Cwaniaki. No i czekamy. W sumie tym ognikiem to mogłem nie czekać. <clears throat> Podejdźmy trochę, bo tych walimy. Jeden został. Ty to weź, zbastuj. Nie wiem, czy ta kula ognia im coś zrobi. Właśnie, tak się zastanawiam. Chyba nie. Nawet nie wiem, czy ich nie uleczy. Zaraz zobaczymy zresztą. Nie. Któreś to były te, nie, te żółte takie ulepszone golemy. To one miały coś takiego, że jak ich się ogniem atakowało, to się leczyły. Dojdziesz? Nie. A mają trochę tego ruchu jednak. Tych zaatakujemy. Tych to chyba czarty dosięgną. Albo cerbery. No pięknie. No jeszcze nasz bohater dobija. O, elegancko. Koniec. No machin wojennych my nie mamy, także inicjatywa machin wojennych nam nie jest przydatna. Jedyne co to ta wiedza by się trochę... No ale mam lepszy, mam morale. Uuu, piękne. Co tu jest? Ło, idziemy na to. Jednak opłacało się, to bardzo fajne artefakty nam wylosowało. Bo to jest losowa mapka, nie? Nie wiem, czy mówiłem. Na losową mapkę to jest naprawdę cacy. Dobra, na razie nic nie kupujemy. Zobaczymy, jak tam na koniec tygodnia. Mamy wszystkie jednostki już w sumie, więc teraz to jest tylko kwestia ulepszenia tak naprawdę, więc nic nie tracimy. Gildię by pasowało rozbudować, ale te surowce nam trochę kuleją. Bierzmy tą koronę na pewno. Chcę zobaczyć, jak to tu wygląda wszędzie. Czyli tak. Tutaj, co tu się dzieje? O, co to jest? I skąd tu jest kopalnia złota w ogóle? Gdzie ja mam kopalnię złota? Oszuści. Oszukali mnie. Dobra, idę najpierw po to. Tylko czy ja mam jakieś buty na sobie w ogóle? Nie mam. Ło, to będziemy mieli eleganckie buty. Kopciuszki. One mają chyba wysoką inicjatywę te elfy. Chociaż to są te nieulepszone, nie? Nie, ulepszone. A dobrze, niech sobie idą. One to prawie na maksa zawsze biegną, jak porąbane. Dobra, Cerberem tych.
Bohaterem tych. <clears throat> I kucykiem tych. Pięknie. Fajny artefakt. W ogóle oba te artefakty są całkiem fajne. Lepsza logistyka, znamie potępionych jest też fajne, ale logistykę sobie weźmiemy. Co tu jest? No mamy ten artefakt już na giczołach. Ognista pułapka, średnia. Ło, jest tu cacek, ale kurde, z nimi to ja nie chcę walczyć za bardzo. Nie wiem, czy oni w ogóle będą chcieli odpuścić. To mnie bardziej martwi. Ja jeszcze diabła przecież nie wykupiłem. To będą 3 diabły. Nie wiem, czy całe nasze pieniądze tak naprawdę nie pójdą na diabły i na tych drugich dziadów. Jak oni tam mają czartów. <clears throat> Tak może być. Dobra, zobaczymy, jak to tu wygląda. Diabły, czarty, sukuby. No. To tyle, jeżeli chodzi o nasze pieniądze, o nasze fundusze. Oni są za darmo? No tak, za darmo. Za darmo to się nawet w mordę nie dostanie. Dobra, zbieramy surowce w takim razie. Nie wiem, czy ja chcę z nim walczyć, kurde. No muszę, tam mają to szczęście. Ja muszę mieć to szczęście. Idziemy na maksa do przodu. Tu nie ma co czekać. Tylko tak zastawię trochę swoje cerbery, no ale trudno. No i będą mieli ruch. Wy się brońcie w ogóle, bo mamy dużo many, widzę. Świetnie. Bijmy, no. Ale weźmiemy i tymi kucykami ruch, to nawet nam może nic nie zrobią. No 5 tych to sobie tam możecie. Nie zabijemy ich. 2, 4 mają atak. No muszę atakować, no. Zatruli go. Ci może dobiłem. No nie będzie kontry, więc spoko. Sukub się rusza, więc nic nie stracimy. Najgorzej to jest, jak mamy kolejny ruch, jak z nim walczymy. Bo ta trucizna jest o wiele większe obrażenia zdaje niż tak naprawdę oni. I co, znowu kasa, nie? Uuu, kurde, też szkoda. Aha, coś takiego. No może z nimi to może na razie lepiej nie. Tu była jeszcze jakaś kapliczka. Tu są jakieś laczki. Ojo. Uuu. To idziemy. 1000 złota dodatkowy? Gdzie ja mam te kopalnie? Przepraszam bardzo. No ja ich nie mam nigdzie. No, chyba że ja coś omijam, ale nie. Tu już nigdzie nie można iść. Tu jest koniec mapy. Nie wiem. I don't know. Nieważne, musimy sobie radzić z tym, co mamy. A że tam jest kopalnia złota, to dziwnie tą mapkę wylosowało, bo przeważnie to jest tak, że te losowe mapki to mają te zasoby równomiernie rozstawione. Panie. Ale odejmuje obronę.
No nie. Czy ja nie mogę mieć czegoś do obrony? Przepraszam. Ale musimy to zaatakować, no. 7, 25. Ty dolecisz. Nie wiem, czy on morali nie będzie miał. No ma tam te +1 niby. Damy sobie. No. A Cerbery? Cerbery też mogą przywołać. Damy sobie. I tak czekają póki co. Mam nadzieję, że nie będą mieli morali. No nie mają. Ten dojdzie, ten dojdzie. Po chwilę, jak to będzie to wyglądało. Spróbujemy z sukobami, no. Jest. Dobra. Ty se podejdź trochę. A ty, czarcie, rąbnij im tak. To jest naprawdę jednostka zarąbista, ten czart. Ty Inferno robi robotę z tymi sukubami ulepszonymi, to jest masakra. Po prostu. Wszystko kasują, dosłownie. Bierzmy to, no. Będziemy mieli -1 do obrony, przykro mi. I faktoria jest. O, super. Faktoria mi się przyda, bo zrobimy sobie myczek mały. Pyk. No. Tutaj tych faktorii to jest tak po byku rozmieszczone na tej mapie, widzę. Pyk. O, nawet sobie może armię wykupimy. Trochę tam drewno kuleje, ale to trudno się mówi. Armia ważniejsza. Tu, tu. Ło, jeszcze ile kasy mamy. Może coś ulepszymy? To ulepszymy na pewno. No tak. I? No nie mamy kasy. No dobra. Nieistotne. Idziemy po kopalnię. Ciekawe, czy uda mi się ją w ogóle zająć. Ciekawe, ile tych gryfów tu będzie. No mnie te łopanie. Czekaj. Rąbnij tutaj bramę. Ty czekaj. Kurde, musi czekać, no. No musimy bić. Nie, no proszę, te impy to... Nie mamy magii, musimy tak atakować. Cerberom można oddawać? Kurde, można. Kurde mol, można. Dobra, czortem musimy bić na pewno. No ale chcę tą kopalnię, nieważne, na koszta tam. Kunie czy cerbery święcimy. Nie, musimy atakować teraz, bo już chyba nie będziemy mieli inicjatywy potem. On będzie atakował. No nic, bijemy, stracimy coś na pewno. Norma. Co, on cały czas oddaje? No, mam nadzieję, że ten uderzy dość mocno. O, tak średnio mocno uderzył. No niech mu będzie. Ten już dobije chyba. Chyba dobije. Tak. No dobra. Ale kopalnia złota jest.
To damy. Bo tutaj są tereny takie dziwne. Dojdę? Nie dojdę. A nie odwiedziłem jeszcze tego. No, 500 zł zawsze to 500 zł. Dobrze, sukuby nam się udało ulepszyć. Będę się musiał cofnąć. No. Później się będę musiał cofnąć na pewno. Idziemy po kopalnię na pewno. Super. Będziemy mieli 5000 dochód. Fajnie. Czy ja chcę z niej walczyć? No złoto jest siara. No jedźmy tam. Jakoś tam będzie. Wiedziałem, że będą chcieli walczyć. Czemu nigdy się poddać nie mogą? Podchodzimy czy czekamy? Może podejdźmy kawałek. Tu powiedzmy. O fuck. A tego co sobie możecie atakować. Tylko nie wiem, czy mi kunia nie zaatakują. Kurde. Cofnij się. W sumie ten wolę, żeby chowańca zaatakował. I chyba tak zrobimy. Jak on tu ma? Wszędzie dojdzie. Muszę tu stanąć gdzieś. Tu gdzieś. Niech go zaatakuje. Ta. Lepiej chowaniec niż tamtych. Ten chyba doskoczy, nie? Później. No nie wiem, muszę atakować. Są ulepszone sukuby, przecież niewiele się różnią tak naprawdę. 6, 1, 6. A oni mają kontrę. Zawsze oddają. Dobra. Bramę daj tam. I tak nie masz co robić, chłopie. Tych czy tych. Tych, bo oni będą mieli strzał, a tamci nie wiem co zrobią. Nie wiem, jaki ten doskok mają, jak mówiłem. No właśnie. Kurde, wszystkiego doskakują. Nie wiem, na jakiej zasadzie to działa. Cały czas. No to kij tam z tymi impami. Ich to równie dobrze może nie być, kurde, zapomniałem o siarce. Expa bierzemy. W końcu. Tu jest jakaś ta... Co to jest? Nie mówcie, już chyba wiem, jaki to jest typ mapy. Tu też jest kopalnia złota, nie? Kurde, tu będziemy bogaci. Panie. Co my sobie? Cerbery bym sobie jeszcze ulepszył, a czemu nie? A i teraz tak, sukuby do władczyń sukubusów sobie ulepszamy i cerbery do tych. Do Cerbera 4, 6, 5, 3, 5, 4, 3. Trochę lepszą obronę mają. Prędkość, inicjatywa to sama, punkty życia to same, trochę słabszy atak. Bierzemy zwykłe Cerbery. <clears throat> Ja tam jestem ofensywny. Zresztą co widać po naszym bohaterze, nie?
Ej, jeszcze drugiego nie wyeliminowali, co tu się dzieje? Uff, chciałbym tę drugą kopalnię złota przejąć, ale mam jeden problem z tym, z racji tego, że tu jest wiele żywiołaków ognia. Ja z nimi nie chcę walczyć, ale to chcę na pewno. Uuu. A tego jeszcze nie widziałem na mapach. Ale to chyba się ten artefakt. Obniży twe morale. A to nic nam się nie stanie. Może jakiś fajny artefakt zgadniemy. Co to za artefakt? Też go pierwszy raz widzę. A, buty szybkiej podróży. No, może być. Łucznicy to są, nie? Sakwa też by się przydała, tylko nie wiem, czy oni będą chcieli walczyć, czy nie. Horda ich jest, kurde. To mnie bardziej martwi. Wiecie co? Weźmiemy to, zaatakujemy ich jeszcze, ale się cofnę do zamku. W zamku po armię, może jakąś gildię magów wybudujemy, bo oni nas przetrzebią. No to jestem tylko pewniej niż pewny, no, że oni mnie przetrzebią. Ty idź na tych. No, wystrzelają nas jak kaczki. Ty to oddaj turę. Ty może zaatakujemy. Nie, może nie będzie tak źle. Ale dałem dupy. Już widzę, że dałem dupy. No, to solidnie dałem dupy. Bo nie dojdę teraz tymi kunikami na dół. Ajaj. Ale dałem dupy, stracę jednostki. Jeszcze teraz, no teraz szczęście dostali. No pięknie. Pięknie, żebym zrobił. No nie będę wczytywał jak kretyn. Za debilizm trzeba płacić niestety. Swój. Jeszcze chciałbym czarty ulepszyć na pewno w którymś dniu. Co nam tak szczęście skoczyło? Morale nam się obniżyły i szczęście nam skoczyło, tak? Lepszy talent magiczny. Nie, tam. Ścieżka wojny? Też całkiem fajne, ale ekspercką bramę sobie na razie. Sakwę. Sakwę sobie założę na garba na razie. Będę miał minus, nie, zero będę miał pełny. No ale ten grobowiec wojownika, to powiem wam, że w szoku jestem. I wracamy się. No muszę, no muszę, nie ma wyjścia, bo z jedną armią sobie tak nie poradzimy. 8 koła. Ile mamy dochodu? 6000. Elegancko. Co tam nam do gildii magów brakuje? Nie no, serio? Drewna. Może to byśmy zbudowali? Też nam się przyda. W końcu my z tej bramy korzystamy, nie? Ty jak tam, dziadu? Może jakiegoś dziada też weźmiemy, żeby z nami chodził? Będzie zbierał. Ale to na razie to nie ma co szaleć, bo ja tutaj pieniędzy nie mam. Ubogi jestem.
Niestety. No i najważniejszym te jednostki, które chcę najbardziej zupgrade'ował, nie? Tu na pewno nie wchodzę, bo tam są magowie, a ja się magów boję. Za to chcę iść do zamku i tą kopalnię chcę następny tydzień, czyli mam nadzieję, że te żywiołaki nie będą chciały walczyć. Bo tak też może być niestety. A u nas jak czyściutko na terenie, żadnych jednostek neutralnych, no tam te cyklopy tylko siedzą w krzakach. Na rogu. Płomienny uuu, tak jest. Chcę je ulepszyć. Czorty damy sobie do czarcich lordów. Ach, elegancko. No widzę, że nie, ta kopalnia, ta sakiewka. A właśnie, ten dziad musi się wrócić. Bo ja muszę tam sakwę przekazać z złotem. To niech on się cofnie w następnej turze. W ogóle fajnie jesteśmy oddaleni od przeciwników, bo patrzcie, tam są, podejrzewam, że tam są tereny neutralne, a przeciwnicy są gdzieś tutaj. Także mamy dostęp do kopalni, mamy dostęp do obrony tych kopalni. Jest elegancko. Kupiłem wszystko w ogóle z tych urodzisk wszystkich? Nie urodzisk. Okej, dziadu. Bierzesz, ale się już za nami dymi. Moszty to. Ja sobie wezmę to. Koronę fajnie było wziąć, ale tam mamy lepszą, bo morale nam daje. No i ten kij, ta inicjatywa. No, chciałbym coś mieć, żeby tą inicjatywę jednak zachować tych moich jednostek. Bo one nie mają zbyt dużej. Znaczy nie wiem, tam cerbery to mają, ale reszta to tak nie wszystko. 3 diobły. Poczekamy chyba do końca. Gildię sobie musi kupić płomienne stajnie. W sumie wszystko ulepszymy, nie? Tylko 2? Co to jest? Koszmary będziemy brali czy zmory? Koszmary. Będziemy koszmarnymi koszmarami, jak to mówił Tadzio Norek o swojej teściowej. Że jest koszmarnym koszmarem. Dobra, łycz. O, ja już odcinek muszę kończyć, dobra. Łyka sobie wezmę wody. I zakończymy sobie tutaj odcineczek. Dobra, trzymajcie się, do następnego. Na razie.